Signor Ronaldo, co sie pan życysz na te świynta wielkanocne? No normalnie. Życza sie, żebych wszysko zeżar to, co żech kupiōł do zeżarcia, bo to, co żech kupiōł do wypiciŏ, to na pewno wypijymy. No i życza sie, żeby Messi sie udławiōł jajcym. I tela. Panie Argentyńczyku z brodōm, co sie nazywŏsz Messi, słyszoł pan, co panu Ronaldo życy na świynta? No normalnie jŏ słyszoł, co ôn mi pedzioł. I jŏ powiym mu tak szybko. Jak ôn by mioł jajca, to by sie mōg pomalować jako pisanki, ale ôn niy mŏ jajec i niych mie bodnie w rzić. I ciul. Messi sie ôbraziōł. A jŏ to mōm kajś? Chopie, jŏ sie niy byda tym przejmowoł, ty. Jŏ terŏzki mōm świynta, rozumisz? Pojada sie do ōmci, dostana 10 zeta, bo jōm poparfinuja w dyngusa i dżist. No, a do mie przijedzie ujek i bydymy normalnie przerabiać tymat, niy, we świynta, wiadōmo. A Ronaldo, no co, ôn je trocha gupi. No dobra, jak Messi chce, to bydymy sie wadzić. Ale jŏ źle znosza te zwady, bo mi sie powiynkszŏ tyn pieprzyk i zaś musza jechać do kosmetyczki go ôbocyć. A Messi je gupi! Herr Robert, warum Messi wadzi się z Ronaldo? <laughs> No, jŏ niy wiym, czymu sie wadzōm. Powiym tak, wesołego jajca i chca do Realu. Dobra, kōniec zwady. Ale jŏ je nojlepszy. I tela. Powiedziołch, co wiedziołch. Ida do dōm.
O, tu żeś sie schowoł, mōj drogi ôglōndaczu. Chciołech ci ino życzyć wszyskigo dobrego w te świynta, żeby ci bas niy pynkł, ty rubasie, z tego całego żarcia. Alleluja i niy zeżerej mi gowy.
Richard, Richard, po co ôni nŏs sam wrazili? Czymu Gienek sie niy ruszŏ? Gienek! Boże, Jezus, Gienek niy żyje. Matko Świyntŏ.
Zawrzyj gymba, Alojz, to je ino do zdjyńciŏ.
A jak my sōm wodōm i ôni nŏs wypijōm?
Zawrzyj sie i sie niy ruszej.